Dokładnie, trudny, trudny mecz. Troszkę huśtawek nastroju z naszej strony i, i trochę zawahań właśnie w naszej grze. Gdzieś, szczególnie w tym drugim secie, była seria błędów na zagrywce, później gdzieś drużyna z Lubina potrafiła bodajże trzy czy cztery asy strzelić, odrzucić nas od, od siatki, no i dlatego taka nerwówka trochę w, w, tym, w tym drugim secie, ale uważam, że dobrze wyszliśmy z tego, trzy punkty są najważniejsze. Mieliśmy <laughs> dwa rozwiązania, albo zacznie, albo, albo nie zacznie, więc generalnie tak, nastawialiśmy się na to, że, że będzie grał, ale wyszło na to, że zaczęli szóstką taką, jak kończyli mecz w Suwałkach, zwycięski dla nich. Dla nas to tak naprawdę, jak widać, nie miało do końca znaczenia. Ja tylko dochodziłem do bloku, no trafiał mnie. Często jest tak, że gdzieś my skaczemy dobrze do bloku i, i, i gdzieś przeciwnik nas trafi w taki sposób, że ta piłka nam ucieka i, i nie jesteśmy w stanie nawet wyprowadzić kontry z tego, a tutaj dzisiaj dobrze się złożyło, parę razy punktowy blok, więc trzeba się cieszyć.